Tarcza czarno-biała. Zresztą mają Ernest. Adam takim uderzeniem. Widzimy, jak się te ciosy czasem się silnie wydają wizualnie, ale zobaczmy, jak wygląda udo Ernesta już. Ile ma wgnieceń. Adam ruszył do przodu. Wstać, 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 odejść. Nie ma klinczów na środek pola. To jest turniej pojedynkowy i walka. Próba uderzenia ze strony Ernesta. Adam lekko do tyłu odszedł, uniknął tego ciosu. Wstać, rozejść się na środek pola. Tu widzimy, że rycerz Adam nie chce energii tracić. Wykorzystuje swoją przewagę fizyczną, docisku przeciwnika do szranek. Walka.
Dziesięć! Robert,
dziesięć sekund, sama końcóweczka. Ostatni czas, żeby punkty zdobyć. I wstać! Powrót na środek pola, zapraszam. Sędzia zaraz nam zdecyduje, co tu się wydarzyło. Pamiętajmy, że ciosy, które liczył, są tylko tymi ciosami silnymi. Do sędziego proszę. I zwycięzcą jest rycerz Adam z Ursusa.